Dzień dobry. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże. Jak się macie? Bo czwartek, niektórzy mówią jeszcze dzisiaj, jutro i jest wolne. No można i tak, ale ja nie mogę tak powiedzieć, bo siedem dni w tygodniu coś robię. No, jak to z tym przykazaniem, tak? No w niedzielę Boże rzeczy robię, ale w sobotę już będzie też wykładów dużo. No ale dobra, nie, nie o tym, ale mamy nadzieję, nie? Że będzie inaczej, że już weekend niebawem. Ale póki co mamy czwartek, mamy poranek czwartkowy i mamy słowo, a dziś Kościół czyta końcówkę pierwszego rozdziału Ewangelii Mateuszowej. Uzdrowienie trędowatego. Wiecie, tak sobie czytam to słowo i tak myślę, że niezły jest ten trędowaty, bo on upadłszy na kolana prosił Jezusa, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. On w jakimś sensie, zauważcie, jak on się modli, nie? To mnie tak uderza. On nie mówi, Panie, oczyść mnie. On yy, idzie inną drogą. Jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Tak jakby przypominał <laughs> Jezusowi, yy, że on to może zrobić. Tak? Yy, człowiek przypomina Bogu, że może Bóg uzdrowić człowieka. To jest wyraz wiary, to jest wyraz pokory. Yy, to nie jest żaden ani szantaż, ani coś. To jest wyraz wiary, że ty to możesz zrobić. To jest bardzo ciekawe sformułowanie. Nie uzdrów mnie, uzdrawiaj mnie, Panie, proszę. Jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. To jest, to jest ważne, żebyśmy właśnie wyznawali chyba, żebym ja wyznawał, żebyś ty wyznawał, wyznawała, że Bóg może. Zostawiam Panu Bogu formę odpowiedzi na moją modlitwę i na moje wyznanie. Jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. <clears throat> A więc jest ryzyko, a, a jak on nie chce? Nie? A jak nie ten, nie ten czas, jak nie, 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 nie to miejsce, no to idziemy dalej. Właśnie wyznawać takiego Boga, Wołaj o oczyszczenie dziś. Tak sobie myślę, o oczyszczenie. Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Tak, wołaj o oczyszczenie z trądu. Jakiego trądu? Na przykład myśli, na przykład złych słów. O, jakbyśmy tak społeczeństwo oczyścili z trądu przekleństw, wulgaryzmów. Ach, jaki byłby piękny świat, nie? A jakbyśmy oczyścili z trądu obgadywania, hmm, to by same powołania kamedulskie się rodziły chyba. No a nie jest to trąd? A nie jest to coś, co nas zabija? Coś, co zatruwa życie? Podtrzymywanie smutków, podtrzymywanie uraz, złe słowa, ploty, oszczerstwa, obmowy. Jedziemy, prawda? Jedna pani drugiej pani, jeden pan drugiemu panu. Ja nie obgaduję, ja tylko stwierdzam fakty. Wiecie, tak sobie myślę, a to jest moje, tym się po prostu chcę podzielić, że często tak o, o te wielkie grzechy się modli, żeby ludzie się nawrócili, tak, albo Panie, oczyszczaj z tych grzechów, tak, nieczystych, tak, albo, albo to, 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 to bardzo często ludzie o to wołają, tak, czy, czy z jakichś tam, nie wiem, że coś w pracy nie, nie robią tak, jak trzeba, nie? No to są ważne modlitwy, oczywiście, ja nie neguję. Ale nie jest to ważniejsze, żebyśmy modlili się od, od, o uzdrowienie z trądu złej mowy, złych myśli, tego wszystkiego, co zatruwa nasze życie, co sprawia, że się nie cieszymy, że, że, że relacje nie są dobre. No pomyśl o tym trądzie, o takim, to nie te wielkie grzechy, tak? Hmm. Albo może precyzyjnie by trzeba powiedzieć, że to właśnie te grzechy języka i złych myśli są gorsze niż nie jeden grzech, o których mówimy, wielki i ciężki. Nie, nie chodzi, żeby ważyć. Chodzi o to, żebyśmy tak naprawdę zobaczyli, że, że ten świat wokół nas może być lepszy, kiedy, kiedy po prostu wołamy do Pana i zgadzamy się, że On <laughs> nas może oczyścić. To nie chodzi tylko, żeby Panie, oczyść mnie, tylko że jeszcze przyjmę to, że On mnie oczyści, tak? Zadanie to już sobie zapisałem wcześniej. Słuchajcie, wołaj o oczyszczenie myśli i słów. O. Tak się będziesz komunikować? Bo nie możesz nic dobrego powiedzieć? Czy będziesz, wołając już o oczyszczenie, po prostu tym i tą Będziemy razem tymi, którzy niosą dobro i oczyszczenie. Trzymajcie się, walczymy o to oczyszczenie myśli i słów. Pozdrawiam, zapraszam jutro w piątek. Pa, pa.